Witaj nowy dniu. 18 czerwiec 2022, godzina 9:15. Startuję trzeciego dnia mojej wyprawy szlakiem Velo Dunajec. Spałem na polu namiotowym Bartkowa. Bardzo fajne, ciche, spokojne miejsce. Okolica malownicza, fajna nad jeziorkiem Rożnowskim. Fajny klimat. Nawet nie padało. No ja zaczynam dzisiaj podróż trzeciego etapu. Dzisiaj mam zamiar dojechać w okolice Świętokrzyskiego, czy prawie pod dom, znaczy prawie. Dzisiaj na blacie ma być agroturystyka Bartkowo. Muszę zadzwonić z trasy, czy się tam można przekimać. Dzisiaj może mi się uda domek jakiś, albo pokój. Trzeba by się podładować, bo powerbanki już dwa wykorzystałem. Trzy. Jeszcze jeden został cały i I drugiego tak 75%. Około 82 km dzisiaj do przejechania, jeżeli chodzi o dystans, jaki mam do pokonania. No i na rozgrzewkę mamy pierwszą górkę. Tak jak wspomniałem wcześniej, też bez ciśnienia. Plan to być w okolicach godziny 18 na miejscu. Wczoraj miało być 85, wyszło 96 km, bo jeszcze się gdzieś tam pokręciłem w okolicy, pozwiedzać, coś zobaczyć. Albo szlak tak oznaczony. Dzisiaj pogoda ma być super. Jak dla mnie to nawet za super, bo zapowiadają około 27-8 stopni, jeśli chodzi o temperatury. Opadów żadnych, zachmurzeń żadnych. I to takie preludium przed jutrem. <clears throat> Jutro ponad 3 dychy na budziku ma być. Co prawda jutro trochę krótsze odcinki, w okolicach 72 km. No zobaczymy. Jutrem się będę martwił jutro. Na razie jest dziś 82 km do pokonania i maszerujemy. Znaczy ja maszeruję, koza jest spychana. Mikstury przygotowane. Panoramiksa. Testuję jeszcze nowe szoty, znaczy nowe, z Olimpu. Zobaczymy. Mam wrażenie, że wczoraj Jak zaaplikowałem te szociki, no więcej jakoś tak mocy miałem. Także dzisiaj powtarzam zabieg. Zobaczymy. No oczywiście pokręciłem trochę trasę, <clears throat> ale tu widzę, że po trasie jakiś zamek ma być, to zobaczymy, co to jest. Zjechałem już z gór. Teraz jadę w kierunku Tarnowa. Tak wygląda Velo Dunajec. Już od ładnych paru kilometrów tu jadę sobie wałem, pięknym asfalcikiem. Ptaszki śpiewają, słoneczko świeci. Od czasu do czasu po lewej stronie jakieś 30 metrów ode mnie jest Dunajec, tam sobie płynie. Tu jakiś zamek, ma być mor i spróbuję poderwać drona. Jak się uda, to coś nagram. To będziecie mieć przebitki w filmiku. Ogólnie początek ciężki, w sensie takim, że jest masa podjazdów. Ja oczywiście ten rower pchałem, bo to no nie dałbym rady, więc go wprowadzałem. No ale słuchajcie, zjazdy później, no mistrzostwo. Mistrzostwo ekstremalne. Ja tylko trzymałem kciuki, żeby mi się linki nie urwały, bo mogłoby być nieciekawie.
Strome, długie zjazdy. Nie nagrywałem tego, zapomniałem kamery włączyć. No ale robiły robotę. Udało się zjechać bezpiecznie. Nie rozpędzałem mojego pociągu, bo tak jak mówię, to jest jakieś 130 parę kilo razem ze mną. Także wolę wolniej zjechać, a bezpieczniej, niż nie daj Boże, jakby się coś miało dziać, no to trochę by było, mogłoby być nieciekawie, tak powiem. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. A teraz sobie jedziemy w kierunku Tarnowa. Ma być gdzieś tutaj mor, tak jak wspomniałem. Klapnę, zjem coś, bo już pora jedzonka się zbliża. W sensie organizm się domaga. Nie to, że mi się chce, ale czuję, że trochę brakuje tej energii. Także wjedzie kabanosik. Popijemy to wszystko moim magicznym wywarem. Jak na razie nogi dają radę. I jadę. MichuOnTour znów nadaje. Dobra, odpocząłem w Zakliczynie na morze. Ogólnie fajne te mory. Tylko jedna niefajna rzecz. Straszny syf na nich jest. Straszny syf, ale to <clears throat> wątpię, żeby to była sprawka rowerzystów, bo bardzo dużo potłuczonych butelek po wszelakich alkoholach, pudełka po pizzy. Widać, że lokalsom też się to podoba i raczej to oni zostawiają takie nieładne wizytówki. Z tego co kojarzę, to urzędy gmin Powinny dbać o te odcinki, przez które przebiegają trasy rowerowe. Na pewno tak jest w przypadku Greenvelo. W sensie odbiór nieczystości, utrzymanie infrastruktury i tak dalej, i tak dalej. Jak widać to, zresztą jak jeździcie, to też widzicie, że różnie to bywa. Mnie najbardziej pozytywnie zaskoczyło Podlasie pod względem czystości. Naprawdę, słuchajcie, na tych morach normalnie można spać na ziemi i jest czyściutko, naprawdę jest czyściutko. Tu na Velo Dunajcu już stawałem na kilku tych morach i no, powiem tak, słabo to wygląda. Do Tarnowa mam jakieś 3 dychy. Ogólnie dzisiaj śpię w agroturystyce Kogutowo. Rozmawiałem już z przesympatycznym panem Robertem, którego już gorąco pozdrawiam. No i tam dzisiaj około 18 sobie będę spał. No tylko zobaczymy, czy w swoim namiocie, czy u niego w namiocie. Bo domki mają pozarezerwowane już wszystkie. Także no zobaczymy na miejscu. Posiliłem się, kabanosik wleciał. Mam straszną ochotę na loda. A gdzieś tam bliżej chyba Tarnowa trzeba będzie zjechać trochę do jakiejś miejscowości. Czyli zaczynają się nietypowe zachciewajki. Jest dobrze. Wieje strasznie, także drona nie wyciągam na razie, bo nawet jak wystartuję, to nie chce mi się go gdzieś szukać w polach.
Tutaj jest otwarta przestrzeń, także no mam ochotę polecieć nad ten Dunajec, tylko kurde, no wieje strasznie. A łazić, szukać drona to też tak szkoda czasu. Także postanowiłem, że na razie go nie wyciągam. Jak się trochę ten wiatr uspokoi, to wtedy go odpalę. A na razie sobie jadę. Dobrze, że ten wiaterek trochę wieje, bo moi drodzy, przynajmniej daje takie złudzenie, że trochę chłodniej jest. Jak tam stanąłem w tym Zakliczynie, sauna. A jak się jedzie, jest przyjemnie. Co innego zapewne wieczorem powiedzą moje ręce, ale popieką, popieką i przestanie. A taki update. Ból dupy nie występuje. Jadę trzeci dzień i cholera nie boli. Nie to, żebym się nie cieszył. Tylko pamiętam na Green Velo to dopiero po trzecim dniu mnie przestała boleć. A tu mnie nie boli w ogóle. Odczuwam, ale to już, że tak powiem, ten poziom bólu jest znośny, nie nieprzyjemny. Nie wiem, czym to jest spowodowane, bo nic nie zmieniałem od ostatniego jeżdżenia takiego długiego. Nic nie korygowałem. Zestaw ubrań cały czas praktycznie taki sam. Też nic nie zmieniałem. Albo się zadek przyzwyczaił, albo to jest jeszcze to, że robię krótsze odcinki. 90, no wczoraj pykło 9 dych, ale też nie, tyłek nie bolał. Także nie wiem, ale cieszę się tym. Najbliższy plan znaleźć jakiś sklep z lodami. Tak mi się cholernie chce loda.
A że już zjechałem z wałów, jadę drogą, czy w sensie ulicą, większa szansa jest. To może przy okazji coś się doopatrzę do jedzenia. Powiedzmy, kolację mam, są jeszcze zupki. Pasztecik jakiś można by wziąć, bo zostało mi pół pasztetu, mam dwie bułki, pół pasztetu. No więc zobaczymy. O, sklep. Jak się jedzie, jest fajnie, wiaterek wieje, ale jak się stanie, jest masakra. Sauna. Trwa właśnie trzeci dzień mojej wyprawy. Obecnie mijam Tarnów. Tutaj, jeśli chodzi o kwestię szlaku, jest, nazwijmy to, umowna. Jadę Velometropolis. Ona omija Tarnów. Niby razem z Velo Dunajcem leci. Ogólnie się jedzie. Plusem jest to, że po przejechaniu kawałka drogą krajową zjeżdża się w prawo na skrzyżowaniu. Zaraz jest sklepik, można sobie zjeść lodzika, co też właśnie uczyniłem. No i jedziemy, jak widzicie, takimi poboczami. Po lewej stronie, jak dobrze widzę, jest Dunajec. Po prawej pola. Przede mną asfalt. Za mną asfalt. Także cisnę. Ogólnie pogoda jest super. Według mnie mogłoby być troszkę więcej chmur, to by przysłoniły trochę słońce.
Bo łapska już mam czerwone całe. No ale oczywiście po co brać krem do opalania z filtrem? Powtarzam się, któryś raz już to mówię, po co takie coś brać? No i witam z powrotem na Velo Dunajec. Masa ludzi nad Dunajcem siedzą sobie, łowią rybki, opalają się, dzieciaki się pluskają w wodzie. No ale nic dziwnego. Piękne słoneczne dni zachęcają do tego. Aleś ty ładny. Aha.